Yy, czy zyskała pani coś na Polskim Ładzie teraz?
Nic nie zyskałam, nic.
Jak, jak, dlaczego pani nic nie zyskała?
Nic nie zyskałam. To, co tam wszystko dają,
To... A to przecież reklamują te obniżki o V A T teraz, nie, nie słyszała pani o tym?
wiem o tym, proszę pana, ale ja już rozmawiałam w sklepie, to nie ma, to w praktyce wcale jest nieaktualne.
Czyli kłamią, yy, ściema to jest, tak?
To jest ściema. Wszystko ściema, to, co nam
Yy, a prąd, ga, prąd, gaz zdrożał, bo ludzie tu już no, skarżą się.
na pewno zdrowo.
I kto ma na to wpływ, na te ceny gazu, prądu?
Nie wiem w ogóle, kto to wpływa, czy to jest polityka w ogóle między taka jakaś taka między państwami, czy nasz rząd.
Czy, pięć, czy, czy pięćset plus powinno w dalszym ciągu, na przykład trzynastka, czternastka, czy to przekonało panią, czy nie?
Wie pan co, za naszych czasów to jeżeli ktoś miał dzieci, to starał się o nich byt, a niektóre te pieniądze to idą nie w określonym celu, tylko
Czyli rozleni... Czyli rozleniwia to naród, te pięćset plus i trzynastka, czternastka?
zależy w których sytuacjach też. Czasami niektórzy potrzebują pomocy, ale rodziny patologiczne to wykorzystują to w sposób zupełnie.
Czyli co, dla pracujący dostają pięćset plus, tak? Pa, pani by tak chciała, żeby nie dostawali ci, co nie pracują?
Jeżeli mają możliwość pracy, to każdy powinien zarobić na swoje dziecko.
No tak.
Na utrzymanie.
Czyli tylko dla, dla pracujących.
Na utrzymanie każdy powinien zapracować.
A bogaci, a bogaci powinni mieć pięćset plus?
Czy bogaci powinni mieć?
Co im to da pięćset złotych, jak zarabiają dziesięć?
No jak dają, to biorą.
A powinno tak być?
<laughs> Nie powinno tak być.
A te czternastka pani przekonała na jesień, co ma być?
Czternastka. Wie pan co z tą czternastką?
Na co pani wystarczy taka czternastka w tych czasach?
W związku z tą podwyżką cen nic, nic nie pomoże, nic.
Pomoże to pani czy nic? To co pomoże w takim razie pani?
Ceny, ceny są niestabilne.
Co, co musiałoby się stać, żeby pani była zadowolona?
Żebym ja była za,
Tak, co pani chce od rządu? Jak, orędzie do no, narodu. Jaki pani ma?
żeby była w ogóle stabilność w ogóle cen.
Do rządu, no.
Tak samo najbardziej o ceny, żeby starsze pokolenie, a to, to co tam maskuje ludziom oczy, że to...
Czy najbardziej o ceny pani chodzi? Nie chcę... A skąd, skąd rząd bierze na to wszystko pieniądze? Jeszcze przerwę.
O, to z tego to ja nie wiem w ogóle, ja to słyszę takie w ogóle, że są pieniądze dodrukowane. <laughs>
Dedykowane. A rząd y, nie, nie ma swoich pieniędzy? Jak pani myśli, czy ma?
Czy masz...
Rząd swoje pieniądze, no bo skąd musi brać, no przy...
No skąd musi brać? No przecież to bierze z podatków naszych.
No czyli, czyli od pani bierze, tak?
No, no, w tej chwili, teraz my to ma już nie mamy podatków, bo ja jestem na emeryturze.
Czy nie ma swoich?
No to już są w ogóle tak, ale do tej pory to wszystko szło z naszych.
No ale... No ale w sklepie też pani są, wszędzie są, V A T jest wszędzie, no.
No, no wszędzie jest V A T, no a, a ten V A T, co miał tak być zniesiony, ja to nie widzę w ogóle różnicy. Tylko nie chcę.
Y, czy za komuny było lepiej? Bo pani już pamięta te czasy chyba jeszcze.
No ja pamiętam te czasy.
Lepiej się pani wtedy żyło? Lepiej pani wspomina?
To, to znaczy w ogóle ja nie, odczu-, ja nie odczuwałam niedostatku w tym czasie.
Czym to się różniło?
Dzieci były małe, korzystały z takich spraw socjalnych, jeździły na, na kolonie, na wszystko. Dzisiaj wszystko, mieszkania się budowały, to wszystko, przecież to całe osiedle to powstało za komuny.
A nie stać teraz ludzi. Tak, ludzie tak na gier... No tak, ludzie narzekają na tą nagierkę, ale wtedy chociaż budowała, a teraz co się buduje?
Są jakieś, no nie wiem, bloki budują się, nic.
No, no, no raczej w ogóle tam może się gdzieś buduje, ale to są takie wkłady, że nieosiągalne na młodych ludzi.
Nie widzę. Czy pani widzi? No, ma...
Nie wiem, ile tam mu trzeba w ogóle wkładu włożyć.
A cze- czemu, wte, czemu wtedy mogli y, całe osiedla budować, a teraz tak słabo idzie? Ma małą ilość.
Czemu? Czemu w ogóle? No inna, no inna była polityka. Inna była polityka. No teraz wszystko oparte jest na, yy, na pieniądzach, no.
A, służ... mhm.
no.
A służba zdrowia jak sobie radzi? Dobrze się...
A i ze służbą to już niech mnie pan nie pyta.
Można się dostać od ręki do specjalistycznej bardzo.
Nie, nie, trzeba czekać miesiącami, a czasami nawet i latami. No, prywatna.
Czyli co, czyli co prywatnie tylko zostaje?
Tylko prywatnie.
Czy to jest normalne według pani?
Nie, nie.
Dobrze, nie przeszkadzam. Dziękuję, miłego dnia.
To do czego pan to to bierze?
Y, Internet.